Witam, z tej strony sagaikozak. Dzisiaj nagram poradnik Metin dwa. Gram na serwerze Gladur Hard i poradnik nagram, jak expić fajnie. No to ogólnie to jest tutaj dużo mobków, nie? Aha, w mojej metodce trzeba mieć kamerę daleko. Tak jak tutaj mam w ustawieniach. Odległość kamery to musi być daleko. Znaczy nie testowałem na blisko, to nie wiem. I załóżmy, że biorę tyle mobków, co tutaj jest. I zobaczmy, co się stanie. Próbuję zbijać. I się wypierdalam. No i ja wam teraz pokażę metodkę. Pokażę wam metodkę, jak się nie wypierdalać na takich tych. Nikt tego jeszcze nie nagrał. Mi się wydaje. Wymyśliłem to sam. Tylko najpierw zbiję to tutaj, żeby nie było, że już są obite i że to tylko dlatego działa, nie? Więc no, zbiję to tak normalnie. A się znowu wy... No bo nie stosuję mojej metodki, nie? Dobra, to ja tu utnę i poczekam na nowy spawn. Dobra, mam tutaj spawn i patrzcie teraz, co zrobię. Biorę to wszystko i robię tak.
Powiem ci krótko, ty głupi chuju, przebrała się miarka, koniec zabawy, dopadnie cię gangsterski syndykat. Ty jebany chuju, ty jebany skurwysynu.
Widzicie? Wszystko zbite. To jest metodka, którą nazwałem metodka T H C. Metodka T H C. I chodzi o to, że jak bijecie, to musicie trzymać klawisz W, żeby jakby do przodu iść i obracać myszką. Jeśli tak możecie obracać trzysta sześćdziesiąt stopni i nakurwiać myszką tak szybko. Wydaje mi się, że im szybciej, tym lepiej, ale nie jestem pewien. Ciężko to sprawdzić, no bo chuja widać. Jeszcze raz powtórzę, żeby nie było. Robimy tak. Tak trochę w lewo, trochę w prawo, wiadomo, nie zmęczyć sobie nadgarstka za mocno. I tak pizgamy cały czas. Wiadomo, nie zawsze się uda, ale generalnie to dużo pomaga. Oczywiście jak dostaniemy stuna, omdlenie czy coś, to nie pomoże, nie? Ale polecam bardzo. No jeszcze ostatni raz tutaj pokażę. Tak robię i ta metodka jest bardzo pomocna, bo nie zbijemy tym jakichś mobków na levele dużo wyżej, ale jak farmimy takie orki na przykład i nie moglibyśmy wziąć takiego dużego spota, bo by nas zabiły, no to teraz możemy, nie? I się szybciej expi, polecam. Więc to był sagaikozak i pozdrawiam, to moja postać. Pozdrawiam.